Hej kochani, witajcie. Mamy końcówkę stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Styczeń nie był najlżejszym miesiącem, prawda? Bardzo nas tak um, ściągał do siebie i kazał nam zaglądać um, w zakamarki naszej duszy, co jeszcze tam jest do uleczenia, do uzdrowienia, do ukochania tak naprawdę, do zobaczenia, czasami tylko do uświadomienia sobie. Um, wiecie, dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie rokiem, e, który będzie nas właśnie brał do siebie. Będzie nam um, mówił, zajrzyj, co tam jest, zobacz, co tam jest, jakie dary, jakie klejnoty tam są. Wiecie, czasami te dary i klejnoty są w najciemniejszych zakamarkach, bo e, numerologicznie dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest siódemka. Siódemka to jest bardzo e, duchowa e, liczba i ona właśnie mówi o wglądzie, jakby w głąb siebie, w takim wglądzie wewnętrznym. Możemy czuć potrzebę, wiecie, takiego um, wyjścia, ja to mówię, wyjęcia się ze świata, um, bycia bardziej e, ze sobą, bo, bo będziecie chcieli wiedzieć, co tam wam w duszy gra. dwa tysiące dwudziesty trzeci to składa się też z dwójki. Dwójki to są e, najbliższe e, partnerstwa, najbliższe związki, jeden do jednego. Czy to jest miłosny, czy to jest w pracy, e, czy to jest koleżeński, czy przyjacielski. Jeden do jednego. Będziecie sobie sprawdzać, jak ja się czuję w tych związkach, jak tam jest, czy ja mogę być sobą, czy ja jestem akceptowana, akceptowana taką, jakim, jakim, jaką jestem. Czy potrzebuję, wiecie, nakładać maski albo y, robić dobrą minę do złej gry. Już nie będzie was to bawić. Będziecie odchodzić od takich relacji. Takie relacje będą albo same po prostu, wiecie, odpadać z waszego życia, albo wy będziecie po prostu przychodzić i mówić, nie, ja tego już nie chcę. Ja chcę być sobą. Ja chcę być w końcu sobą. I tacy ludzie zaczną odpadać z waszego e, otoczenia i będą przychodzić piękni ludzie, którzy będą już e, współgrali z wami, którzy będą respektowali was, będą widzieli was, słyszeli was, będą was czuli, będą e, mówili, je, tak, możesz być sobą. Ja też mogę być sobą i to jest fajne. Natomiast trójka w dwa tysiące dwudziestym trzecim, trójka jest o grupach, czyli jak ja się czuję w większej grupie, na przykład w rodzinie.
Czy w jakiejś społeczności, wiecie, w pracy, czy w grupie przyjaciół czy znajomych. Znowu pytanie, czy ja mogę być sobą? Czy ja w swojej rodzinie mogę wyraza- wyrażać swoje opinie? Czy ja mogę robić to, co chcę? Czy muszę robić to, co uważa ktoś tam? Już to już nie jest ten czas. Ten rok jest rokiem dla Was. Naszym rokiem. Co ja chcę? Czego ja chcę, czego ja pragnę, gdzie ja chcę być, co chcę robić, gdzie chcę pojechać, co chcę zobaczyć i w ogóle kim ja jestem. To jest rok stawiania granic i mówienia nie. Nie, ale to nie i stawianie granic to jest dbanie o siebie. To jest miłość własna, kochani. To jest miłość i szacunek do własnego siebie, bo już mam, już, już nie pozwalam na to, żebyś przekraczał moje granice. O, owszem, pozwalałam, pozwalałem, ale to już, to już nie. Już teraz ten czas się skończył. Czyli stawianie granic, kochani. Też y, zbieranie, wiecie, swojej energii, bo my czasami oddajemy energię wszystkim dookoła, różnym, tak, i rzeczom, i używkom, i ludziom, tak? Ale to już, już znowu powiemy, nie, to już nie. Ja nie chcę tak. Zabieramy tą energię. I jak już ta energia będzie, będzie przy tobie znowu, poczujesz się sprawczy, bo tak to się być może czujesz taki, wiesz, wydrenowany, wyssany z energii. Więc jak pozbierasz tą energię, ona wróci do ciebie, ty znowu poczujesz tą energię w sobie i powiesz, dobra, to teraz co? Co ja chcę z tą energią zrobić? To jest rok bycia kreatorem swojego życia. Teraz tak naprawdę to będziecie odczuwać, wszyscy będziemy odczuwać w naszym życiu. Przy, życie będzie pytało nas, i co chcesz teraz zrobić? I albo możesz płakać, albo możesz iść dalej. Możesz powiedzieć nie, ja już nie chcę, tak? Ja już się przestaję użalać nad sobą. Wszystko, co się, co mnie spotyka, to nie jest, że mnie spotyka. Ja sobie sama to sam wykre- wykreowałem, wykreowałam. Tak to wygląda, kochani. My sami kreujemy naszą rzeczywistość. Ale teraz zaczniemy to robić świadomie. Świadomie. Tego Wam naprawdę życzę. Żebyście byli w tu i teraz, żebyście nie myśleli, nie wybiegali za bardzo w przyszłość i zamartwiali się, co to będzie. Nie żyli w przeszłości, że ach, to tak fajnie było, a teraz już tak nie jest. Nie. Teraz to jest to, co jest tu i teraz. Patrzymy na to, co jest i okej, co ja mogę z tym zrobić? Fajnego, co ja mogę z tym zrobić. Przede wszystkim dla siebie.
Jesteśmy dla siebie priorytetami. Stawiamy siebie na pierwszym miejscu. To jest najważniejsze, kochani. W tym roku, wiecie, jak, jeżeli, jeżeli nie będziecie tego robić, no to uniwers przyjdzie, tak, wszechświat przyjdzie i powie, słuchaj, ej, zastanów się. Kochani, różnie się to może objawiać, tak? To będą różne sytuacje, które będą przychodziły do waszego życia. To czasami są też choroby, wypadki. Ja nie mówię, że zaraz jakieś tam wielkie wypadki, to mogą być drobne wypadki, ale to jest takie zatrzymanie. Jeżeli my nie chcemy zrobić tej zmiany, jeżeli my nie chcemy, wiecie, my wiemy, że my musimy coś zmienić, ale ludzie z natury nie lubią zmian. Ja też nie lubię zmian, okej? Ale jeżeli wiem, że ja potrzebuję zrobić tą zmianę, to naprawdę warto jest, kochani, zrobić ten pierwszy krok, ten malutki krok bez względu na ten ogromny ym, strach, który czujecie w środku. Bez względu na to, jeżeli ty zrobisz ten pierwszy krok, to wszechświat przed, pokaże ci pięć drzwi takich, których wcześniej nie widziałeś. Bo, pokaże ci takie możliwości, o których myślisz, ale ja nawet o tym nie pomyślałem. Wszechświat tylko czeka. Możesz sobie siedzieć i wyobrażać sobie, jak to będzie fajnie, gdy coś tam, coś tam, coś tam. Dopóki nie zrobisz tego pierwszego kroku, to nic się nie wydarzy. Działanie jest bardzo ważne. Od ciebie to musi wyjść. Wszechświat cię wesprze, bo on zawsze cię wspiera, ale ty musisz zrobić ten pierwszy krok. On potem ci da, ty zobaczysz, wow, ale fajnie, jedziemy dalej. Powiem wam, kochani, że jeżeli my na przykład potrzebujemy, tak jak mówię, zmienić coś, postawić komuś granicę, posta- po- powiedzieć nie, coś, co nas, co nas, wiecie, ogarnia nas strach, ale jeżeli my pójdziemy i zrobimy to, ten mały krok, to po drugiej stronie nie tylko są te drzwi, które się przed nami otwierają i te nowe możliwości, ale też ta siła, jaką czujesz w sobie. Mówisz, wow, dałem, dałam radę, no super ty. O to chodzi. I jak poczujecie tą siłę po raz pierwszy w sobie, uwierzcie, będziecie chcieli ją cały czas czuć. Drugi raz będzie łatwiejszy, trzeci raz będzie łatwiejszy, a potem już będziecie sami chcieli to robić. Weźmiecie pięć głębokich wdechów i mówimy, dobra, jadę, jadę z tym. Bo jest, będziemy teraz kreatorami swojego życia, kochani. Od teraz je, będziemy kreatorami swojego życia. To się wiąże oczywiście z, z odpowiedzialnością. Oczywiście, że tak. Ale i ta odpowiedzialność może Was przerażać, ok? Ale zobaczycie, że im więcej będziecie robić tych małych kroczków, pomimo tego strachu, będziecie się czuć bardziej silni, mocni, będziecie mieć więcej wiary w siebie, To ta odpowiedzialność nie będzie was, Wam ciążyć, tylko będzie błogosławieństwem, bo Wy pomyślicie o tym, że ja jestem kreatorem swojego życia i ja sobie to wykrea- wykreowałam i jeżeli to sobie wykreowałam, to piwo, to się teraz go napiję. Ale mogłam sobie też wykreować najpiękniejsze życie, jakie, o jakim zawsze marzyłam. Nie zawsze będzie prosto, nie zawsze będzie łatwo, kochani, ale naprawdę warto. Naprawdę warto zrobić ten pierwszy krok. Bo w momencie, kiedy my nie chcemy tego kroku zrobić, kiedy, wiecie, udajemy, że, że nic nie widzimy, to wtedy yy, najpierw wszechświat nam daje takie, wiecie, no tu nam puknie, tam nam puknie, powie, oj, to jest mała sytuacja, tam jest sytuacja, ale ty nie, nie, dalej udajesz, że nic nie widzisz, że nie chcesz zmieniać, no to wtedy wszechświat wchodzi. A jak wszechświat wchodzi, to bardziej boli. Um, jest bardziej, jest większy bałagan po prostu, jest chaos totalny i dłużej to trwa sprzątanie tego wszystkiego. Nie warto, kochani. Naprawdę warto jest zrobić ten pierwszy krok, bo wtedy jest na waszych warunkach. Wtedy wy robicie to na waszych warunkach. Jak wszechświat wchodzi, to już jest trochę za późno. Także kochani, ten rok jest naprawdę rokiem bycia kreatorem swojego życia. Robienie to, czego się chce. W ogóle róbcie więcej to, tego, co kochacie. To dam wa, to, to dam wam takie szczęście, wszystkim nam też, mi też, <laughs> da nam takie szczęście, um, które nam popchnie, które nas popchnie potem do, do robienia innych, fajniejszych rzeczy, ale też, jeżeli przyjdzie jakieś trudności, wiecie, przeciwności losu, my będziemy mogli wtedy, że tak powiem, przyjąć to na klatę, bo będziemy mieli ten wewnętrzny spokój, to poczucie spełnienia, bo my się będziemy spełniać w tym, co lubi, robimy i kochamy robić. Więc im więcej tego robimy, tym więcej spokoju w nas, tym e, łatwiej będzie nam, e, wiecie, e, dealować z, z przeciwnościami losu. Dlatego, kochani, bierzemy swoje życie w swoje ręce, stawiamy się na pierwszym miejscu, stawiamy granice i idziemy. Idziemy po to, czego zawsze chcieliśmy. Ok? Kocham Was, buziaki.